Siemanko, dzisiaj rozpakowanie, unboxing Vivo Y70. Tak sobie pomyślałem, że skoro dostałem nówkę sztukę, jeszcze zapakowaną w folii, także nie będę robił takich pierwszych wrażeń, to znaczy dzisiaj będą oczywiście pierwsze wrażenia, dosłownie takie naprawdę pierwsze. Niewiele dzisiaj oczywiście powiem o tym smartfonie, ponieważ go po prostu za chwilę dosłownie skonfiguruję. Jak widzicie, smartfon jest w wersji 8 GB RAM i 128 GB pamięci wewnętrznej. Zaraz oczywiście otworzymy pudełeczko i zobaczymy, co jest w środku. Jak widzicie, Google Play jest na pokładzie, nie ma z tym problemu, także jest tu od razu taka informacja, żeby każdy wiedział na pewno. Pudełeczko naprawdę wygląda bardzo fajnie, mnie się bardzo podoba. Tutaj jest taki motyw, który w świetle się mieni, jak widzicie. No i z tyłu jest skrócona specyfikacja. Możemy się z niej dowiedzieć, iż mamy tutaj super tryb nocny, aparat główny 48 megapikseli, 33 W szybkie ładowanie. Co my tu jeszcze mamy ciekawego? Chyba już nic więcej. Wersja black, czyli czarna. No i co? Android oczywiście, Qualcomm, czyli nie ma tutaj Mediateka, Google Play. Teraz sobie otworzymy pudełeczko i zobaczymy, co jest w środku. Pudełeczko otwiera się w ten sposób. Musimy sobie to tutaj oczywiście wysunąć. Zaraz to zrobię dla Was. O, i teraz jest ok, czyli generalnie tutaj mamy taki tylko kartonik, a właściwe jakby pudełeczko jest tutaj. No muszę powiedzieć, że naprawdę fajnie to wygląda. Podoba mi się ten styl Vivo Y70. No i teraz już przechodzimy do jakby właściwego pudełeczka. Zobaczmy, co tu dla nas Vivo przygotowało. No ja liczę na jakieś etui, od razu jest etui, także już u mnie plus dla Vivo leci. Oczywiście mamy tutaj kluczyk. Dość, muszę powiedzieć, oryginalny jest ten kluczyk. Wygląda też fajnie. Tutaj oczywiście będzie jakaś instrukcja obsługi. Obejrzymy sobie ten kluczyk, bo on jest dosyć, trzeba powiedzieć, ciekawy. No tak to sobie Vivo wymyśliło. Dobra, tutaj jest instrukcja, jeśli się nie mylę, wersja 1.2.
Także tutaj mamy instrukcję, tu już nic ciekawego nie będzie. Etui przezroczyste, giętkie. No, rancik jest dosyć, dosyć podwyższony, czyli na pewno aparaciki będą lekko wystawać, ale to zaraz oczywiście, jak rozpakujemy smartfon, się dowiemy, jak bardzo. Co tu jeszcze mamy? Tutaj jest oczywiście pusty kartonik, jeszcze jakaś tutaj informacja. Dobra, to już nie jest istotne. Tu mamy sam smartfon, jak widzicie, zapakowany. Read carefully before inserting card. Dobra, to zapamiętam. No, zaraz przejdziemy do zdjęcia tych folii. Jeszcze zobaczmy, co jest jeszcze tutaj w środku. Tutaj oczywiście e-maile, nie e-maile. Słuchaweczki, proszę, to już się dosyć rzadko zdarza, żeby były oczywiście takie podstawowe pchełki, natomiast fajnie, że są. I tutaj mamy oczywiście kabelek do ładowania. Zaraz sobie go wyjmiemy. Oczywiście nie może tutaj być innej opcji niż USB-C. I tak właśnie to wygląda. Kabelek jest no, odpowiedniej, myślę, długości, także nie będzie z tym absolutnie żadnego problemu. No i sama ładowarka, jak widać, Vivo Flash Charge 2.0. Tutaj mamy oczywiście 5 V, 2 A, 10 W, 9 V 18, no i 11,30 A, max 33 W. Tak to się prezentuje. Oczywiście w recenzji na pewno opowiem Wam wszystko o tym smartfonie, jak długo się ładuje, ile trzyma bateryjka. A teraz zobaczmy sobie sam smartfon. Zaraz go wypakuję. Dobra, zrywamy sobie te folijki, jest to nam do niczego niepotrzebne. Tak się prezentuje sam smartfon. Muszę powiedzieć, że naprawdę prezentuje się bardzo fajnie. No i tak jak mówiłem, troszeczkę tutaj te aparaty wystają, natomiast nie jest to jakoś bardzo, bardzo mocno. Ta wyspa jest wyczuwalna oczywiście, natomiast etui zapewne ją pokryje. Mamy tutaj trzy aparaty, jeśli chodzi o ten smartfon. Nie wiem dokładnie, jakie to są aparaty, czy jest tutaj też i szeroki kąt, bo jeszcze nie zaglądałem w specyfikację dokładnie, ale oczywiście to wszystko będzie w recenzji, na którą Was serdecznie zapraszam za około 2 tygodnie, także subujcie kanał koniecznie, aby jej po prostu nie przegapić. Mamy tutaj folię już od startu na ekranie. Dobrze, już sobie go uruchamiamy. On jest dosyć lekki. Muszę powiedzieć, że muszę zobaczyć specyfikację, żeby Was nie wprowadzić w błąd. Natomiast mnie się osobiście wydaje, że to jest raczej tworzywo sztuczne niż szkło, ale już raz ostatnio się pomyliłem, Jeśli chodzi o Mi 10 Lite 5G, no i nie trafiłem i musiałem się później posypać, musiałem głowę popiołem. Także na pewno w recenzji opowiem Wam, co to są za materiały. Na pierwszy rzut oka, a raczej na pierwsze tutaj dotknięcia, można by tak powiedzieć, to mamy tutaj tworzywo sztuczne, ale być może się mylę. On jest po prostu, mnie się wydaje, że za lekki na to, żeby było tu szkło, ale oczywiście wszystko będzie tak, jak mówiłem w recenzji. Tak się prezentuje sam smartfon. On nie jest jakiś duży, muszę powiedzieć. Jest też lekki, tak jak mówię, także będzie się go wygodnie na pewno używać. Dobra, ja sobie tu skonfiguruję i zaraz do Was wracam. Ok, zatrzymajmy się tutaj na odcisku palca, ponieważ jak widzicie z tyłu go nie uświadczycie, z boku również nie ma, także no, musi on się znajdować pod ekranem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Dobra, tutaj mamy czytnik, naciskamy, czyli Vivo poszło troszkę w stronę Xiaomi, które w wielu swoich modelach umieszcza właśnie ten czytnik linii papilarnych w ekranie. Zobaczymy, jak on tu będzie się sprawował. Osobiście wolę jednak jeszcze to klasyczne rozwiązanie, czyli ten fizyczny jakby odcisk palca, czytnik linii papilarnych oczywiście, czy to na boku, czy z tyłu, to już jak kto, komu wygodniej. Połącz z rozpoznawaniem twarzy, nie teraz. Dobra, aktualizowanie systemu i przejdę teraz przez konfigurację i zaraz się widzimy. Ok, jestem już na ekranie głównym, jak widzicie, tak się prezentuje smartfon. Jak widać, mamy tu aplikacje googlowskie, jeśli chodzi o SMS-y czy telefon, także nie widzę tu na razie aplikacji od Vivo. Oprócz tutaj widzę Vivo.com. No jak widzicie, w ogóle fabrycznie nie ma dużo poinstalowanych jakichś aplikacji, także to jest naprawdę duży plus. Tak, kontakty również są od Google'a, TikTok jest oczywiście fabrycznie, ale to można oczywiście sobie odinstalować. Co tu jeszcze mamy? Aparat, zaraz sobie zobaczymy. Dobra, przejdźmy do tego czytnika, zobaczmy najpierw, jak on działa. Czy to działa sprawnie, czy trzeba po prostu tutaj jakoś... No, muszę powiedzieć, że jest ok. Mniej więcej tak jak w smartfonach Xiaomi, czyli oczywiście nie jest to taka szybkość jak w tych fizycznych czytnikach, natomiast Nie czekamy tu długo, jest celny, także jak na razie sprawuje się ok. Czyli można powiedzieć, że jak na razie na plus. Zobaczmy sobie tą belkę. Widziałem tutaj już NFC, czyli NFC mamy na pewno. Jak widzicie, tutaj się pojawił znaczek NFC. Tak to się prezentuje. No mówię, jest fajnie, bo nie ma tutaj dużo aplikacji. Dobra, zobaczmy sobie ten aparat, jak to wygląda. Tak to się prezentuje. Noc, portret, zdjęcie to jest oczywiście automat. Widzę tu przełącznik na dwa aparaty. Zobaczmy ten drugi. I raczej jest to... Tak, no to nie jest szeroki kąt, także dwukrotny zoom. Tak to się szkoda, muszę powiedzieć, że szkoda, że nie ma tutaj aparatu szerokokątnego oczywiście. No żałuję, dlatego że ten smartfon kosztuje w tej chwili w granicach 1000 zł. Mógłby on być po prostu konkurencją, jeśli chodzi oczywiście o rodzaj aparatów z Xiaomi na przykład, czy z Realme. No niestety producent nie chciał tutaj zamieścić, jak widać, aparatu szerokokątnego, ale być może tylko ja na to narzekam. Może nie wszystkim jest ten taki obiektyw po prostu potrzebny. Dobra, co my tu mamy? Rozmiar zdjęcia, patrzę, czy jest tu sztuczna inteligencja, identyfikacja sceny jest za pomocą AI. No nic na razie Wam więcej nie powiem o aparacie, ponieważ jeszcze nie zrobiłem oczywiście żadnego zdjęcia. Rozdzielczość wideo maksymalnie w 4K, no i bardzo dobrze, to akurat jest zdecydowanie na plus. Dobra, zobaczymy, no wszystko będzie oczywiście w recenzji, na którą zapraszam serdecznie. Subujcie koniecznie kanał, bo bez tego nie pojawi Wam się powiadomienie. Dobra, co tu jeszcze mamy? Album ze zdjęciami, to też pewnie aplikacja od Vivo. Jak widzicie, mamy tutaj Dual SIM. Oczywiście w recenzji powiem, czy to jest hybryda, czy pełny Dual SIM. 8 GB RAMu, oczywiście to już wiemy. Snapdragon 665. Co my tu jeszcze mamy? FunTouch OS 11. Taka jest wersja nakładki. No i wersja Androida oczywiście 10. Przedłużam. A jeszcze bym oczywiście zapomniał o zapowiedzi konkursu, który już będzie niebawem. Do wygrania będą te oto słuchaweczki. To są słuchaweczki firmy Haylou. No może nie każdy zna te słuchawki, nie każdy zna też tą firmę. Firma jest zadebiutowała w Polsce, także generalnie te słuchaweczki kosztują w tej chwili 299 zł, także myślę, że zwycięzca naprawdę będzie miał dużo frajdy z słuchania muzyki na tych słuchawkach, ale oczywiście też będę recenzował te słuchaweczki dla Was już wkrótce. Będzie też recenzja tego oto smartwatcha od firmy również Haylou, Smartwatch 2. Do wygrania będą słuchaweczki, także bardzo serdecznie zapraszam, subujcie kanał, aby nie przegapić konkursu, aby nie przegapić recenzji Vivo Y70. Serdecznie Was do tego zachęcam. Subujcie, klikajcie dzwonek, aby nie przegapić filmów. No i co? Dziś już Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie.